Cześć, witajcie, ja jestem Sztygar i witam was w kolejnym odcinku z Stoneblocka 2 na moim kanale. Tak, od ostatniego odcinka w mojej bazie trochę się pozmieniało. Jak możecie zauważyć, design głównej sali przede wszystkim uległ zmianie. Ale tutaj też pytanie do was, jak myślicie, co się prezentuje lepiej? Takie szare ściany, czy może jednak takie bardziej kolorowe? Szczerze, ciężko mi wybrać. Te są nawet fajne, te są takie bardziej neutralne. Nie wiem, nie potrafię tego jakoś szczególnie określić. Dobra, co do zmian, które zaszły od ostatniego odcinka, to tak, przygotowuję sobie już pomieszczenia na kurki. Tak, tutaj będą kurki. Tam będą garden cloche z esencjami. Natomiast tutaj już zadamawiają się krówki. Możecie zauważyć, że jest ich już całkiem spora kolekcja. Tutaj sobie poprowadziłem kabelek, jak widzicie, ładnie od tej farmy i zboże, ale ładnie tutaj leci, więc nie ma problemu, żeby wziąć zboże i... Gdzie tu jesteś? Tobie nie ma. No, chodź. A nie, aha, bo... Dobra, tobie nie mogę jeszcze chyba dać. Poczekajcie. Za dużo mi się tych krówek tutaj zbiera. To tak, ciebie bym zabrał. I ty wylądujesz tutaj. Natomiast jeśli chodzi o ciebie, to przepraszam. No cóż, za dużo krów. Nie potrzebuję więcej. Może później, ale to już będę sobie rozmnażał. Kurczak. Niech se będzie. Tak, tutaj możecie zauważyć, że już są... Oj. Nasiona piątego tieru. Tak, tego słowa mi brakowało. Esencji, jak widzicie, też nie brakuje. Tutaj na razie hempy się robią, ponieważ chciałbym się zająć nieco immersywem i zrobić te garden cloche. Dalej, jakieś zmiany. Piec stoi. Wywaliłem mob grinder. Będę go całkowicie przenosił. Przede wszystkim to pomieszczenie zostanie zrobione, ponieważ mam pewien pomysł, jak urządzić górę. Oj, nie w tą stronę. I tak. Ogólnie plan jest taki, że tutaj ogólnie będzie enchanting i fajnie, jakby tutaj esencja mogła się zbierać. Natomiast po bokach będzie botania i towncraft. Znaczy jeszcze nie wiem, z której strony które.
Prawdopodobnie jako, że tam są farmy, to tam botania, tak wiadomo. Do tego pomieszczenia jeszcze przejdę. Tutaj zmiany. Możecie zauważyć, że ten generator surowców uległ dość dużej i znacznej przebudowie. Więc zacznijmy od tego, że teraz tak. Surowce przerabiają sagmile. To jest chyba to najlepsze. I mają tutaj crystalline capacitory. Działają całkiem, całkiem, bardzo szybko. Możecie tu zauważyć, że na przykład dustu i sandu mamy już dość sporo. Z gravelem jest problem, ale jak double compressed dirt dobije do 16 stacków, no to już... Oj. Oj, oj, co ja zrobiłem? Zepsułem. To już zacznę stakować gravel. Kabelki pozmieniałem. No w sumie, co tu więcej mówić? Tutaj mamy 3 gravela, 2 dirtu, 3 chciałem powiedzieć dustu, to jest sand, tu jest dust, no i 3 dustu. I muszę przyznać, że całkiem ładne ilości to zbiera. No. No proszę. A wam nie dam, bo niestety brakuje mi gravelu. Ja go nie usuwam, prawda? Gdzie jest ten kosz? A, melon, butter seeds, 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 stone. Nie. No a tutaj sobie zbieramy kompresowanego kobla. No cóż, to tyle z prezentowania zmian. Można by się zająć już właściwą częścią odcinka, filmu, nie będzie filmu. O Boże. Tak. Chciałbym zająć się w końcu zrobieniem wireless chargera. Czyli tak. Wireless charger. Czego ty potrzebowałeś? Ender Resonator. Ender Resonator. O, jeden trochę za dużo. Tak, co my tu potrzebujemy? Shearsy jakieś. Niech będzie diamentowy toporek. Które to będzie to. I tak. Solarium ingot.
Ender Head. To był chyba Vibrant. Tak, Vibrant. Vibrant sztuki 1. Dalej silikon. Silikon sztuk 2. Wróćmy do Vibrantu, bo już powinien być gotowy. Tak. Tak, tak. Fajnie to wygląda. Okej. I teraz wireless charger. Nareszcie. <clears throat> Przepraszam. Napijmy się. <clears throat> Boże, moje gardło. Co jest? Aha, musi jeszcze Boże, co tak to się nazywało? Electrical Steel. Dobra. Aha, power. Flux. I co ładujesz? Chyba nie działa z tym terminalem. Jest jakiś wireless. No nie ma chyba jednego wireless chargera, co? Czy są? Może nie, to w sumie dalej jest z Ender.io, więc... Nie wiem, może wy mi wytłumaczycie, jak zmusić to do działania. No bo definitywnie nie działa tak, jak chyba powinno. No dobra. Ale przynajmniej fajnie wygląda.
Dalej. Może zajmijmy się tym immersywem. Czekajcie, tylko wyłączmy to. To tak. Immersive. Chcielibyśmy garden cloche. Przede wszystkim. Tak. Oj. Oj, oj. Niech będzie ta receptura. O, tego tak łatwo nie zrobimy. No cóż. O, ale jest automatical, dobra. O Boże, zapomniałem całkowicie o tym drewnie. Coke Owena potrzebujemy. No nie. To jest problem. Sandstone. No, dajcie mi recepturę na sandstone. Dobra, tak, to jest receptura na sandstone. Dalej. O, patterny mi się skończyły. A jednak nie. Dobra. Robimy to. I jak to się nazywało? Nie pamiętam. Weźcie mi, pokażcie jeszcze raz. Inaczej. Immersive. I to się nazywa Coke Brick. Coke Brick. Daj mi ich 100. Dobra, teraz zbudujmy sobie na szybko jakieś piece. Niech będzie tutaj. To były chyba te, prawda?
Dobra, jeszcze hammer. Hammer to musi być konkretnie z Immersive'a. Który to był? To był chyba ten. Dobra. A, jeszcze tak. Weźmy ten furnace. Dostałem go z nagrody i cieszę się. Tak. Jakiś hopper. Nie, czekajcie, inaczej. Item. <clears throat> Boże, co jest z moim kartą dzisiaj? I tak. Drawer. Tak, tu będzie wchodzić. Tu będzie wychodzić. Dobra, tu odłączamy. Tu podłączamy. I tak. <clears throat> Oj. I tak. Drewno. Okej. Teraz musimy to zablokować. Okej. O Boże, tu wchodzi węgiel zwykły. To po co mi to wszystko? Przepraszam za dziurę. Mogłem najpierw sprawdzić. Dobra, to chowamy. Dobra, zróbmy jeszcze jeden.
Okej. Powiedziałem jeden, zrobiłem trzy. Świetnie. Mistrz matematyki. Teraz tak. Item. I drawer. Idziecie w ten sposób. To odłączamy. Tak, tu robimy brązowy insert, tu wyjście. Zielone wejście, brązowe wyjście, tak? I na szybko jeszcze na szybko węgiel. Okej, dobra, mamy węgiel zrobiony. Tylko jeszcze round robin. I tak. Fluid. Masz witch water. Jakby to pociągnąć. A, tak, tu wyciągamy. <clears throat> Oj. Idziemy w drugą stronę. Co jest? Aha, nie mam kabli. Tak, to fluidy by się przydały. Oj. Gravela mi brakuje. Dobra, na 10 starczy. Niech dojdą chociaż.
Dobra, to może zróbmy tank. I zamiast tego tanka może zrobilibyśmy ten. Ok. Fluid. Wręcz. Połącz. Połącz. Tak. I pięknie. Czemu się nie napełnia? Może się napełnia. Aha, dobra. I dobra, mamy to. Tylko jeszcze zrobiłbym jeden ten tank w ten sposób. Ok. Albo nie, inaczej. Inaczej. W tym miejscu. I fajnie, teraz będzie mi się ładnie produkować to. Jakiś pakiet by się przydał. Weźmy na szybko, zróbmy sobie chociaż jedno drewno. I ładnie, mamy to zrobione. Tak, to wywalmy, to wywalmy, to wywalmy. Zapomniałem o tym drewnie, niestety. To drewno będzie się teraz produkować ładnie. Przynajmniej taką mam nadzieję. To w sumie jedna rzecz jeszcze by mnie zainteresowała. Mianowicie to. Jak to zrobić w ten sposób.
Dalej. Gdzie to? To jest kwarc. Też jest kwarc. Będę musiał tworzyć tych surowców. Dobra, mamy te craftingi porobione. O właśnie, tak a propos craftingów, jeszcze taka szybka sprawa. Teraz wszędzie tutaj są akceleratory, żeby ładnie, szybko w miarę się robiło. Możecie też w sumie napisać, czy jest jakaś lepsze rozłożenie tych upgrade'ów. Czy nie wiem, na przykład 4 akceleratory, coś pod energię. Nie wiem, nie znam się, więc możecie doradzić zawsze. Dobra, przeróbmy to. Ten kwarc to on właściwie to który to jest? Dobra, to mamy. Żelazo byśmy przerobili jeszcze. No jest wszystko. O, jednak nie wszystko. Ale dobra. Czego nam jeszcze brakuje? Mamy to, mamy to. Brakuje nam tego kwarcu. Dobra, to jest zwykły kwarc. Okej. Bo to musi być schiselowany. Ale jakieś konkretne, czy... Okej. No. Guzik. Dobra, a w sumie to bym jeszcze jeden stack zrobił. Naprawił ten schiselowany. I okej, mamy to. Powinniśmy mieć wszystkie surowce. Ale zaraz się przekonamy. Jak to się nazywa? Empowerer. Empowerer.
O, iron casingów jeszcze nie mamy. Ale dziwne, byłem pewien, że mamy crafting na nie. Dobra, i tak, potrzebujemy w sumie 5, tak? To niech się tworzą. Gdzie tu jest crafting? Co jest? Co jest grane? A, chyba wiem, co jest grane. Baterie, co? A, baterie, baterie. Mam takie wrażenie, że to właśnie one stanowią problem. Tak, tak jak myślałem. Dobra. To inaczej. To jest mod... To jest chyba ta bateria, tak? Double. Okej. Zobaczmy, czy zaraz... Jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. Mianowicie to. Okej. I zobaczmy. Dobra, teraz działa. I to stanie mniej więcej gdzieś. A tutaj będą briki. Tutaj miała być taka hala przemysłowa. To będą maszyny z Immersive'a stałe, będą empowerery. Może będzie więcej. Źle to. Źle, źle, źle. Jeśli tu się zacznie, to empowerery będą stały. Czekajcie, pochodnia. To jest krawędź. Dwa, to będzie gdzieś... Tak miało stać. Jeśli dobrze ogarniam. Czy jeden... A, to jeszcze ogarnę. Mam nadzieję, że dobre rzeczy kupiłem. Znaczy zrobiłem. Nie wiem, to się okaże. Ale tym się pobawimy już w przyszłym odcinku. W sumie dzięki temu będę mógł zrobić Alchemical Chesta. Tak, Alchemical Chesta. Więc tak, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym i cześć!